A to od czego?
Dobra. To są zatyczki do gniazdek, bo Nisa palce wkładała. Także ja sobie to nie wiem, od którego to gniazdko, może tu od tego. Tego. O, dobra. I teraz tak, zaraz wam tutaj pokażę. To jest, żeby wynieść na strych wszystko. No i tu stała choinka i już jej nie ma. Żeśmy tak zrobiły tutaj z babcią. O, tak jak było wcześniej, po prostu komodę mam tutaj. Tu pierzemy pościele. A tutaj ma Elif tą toaletkę. Kuchnia została jeszcze tutaj po środku, bo jest sporo miejsca, także spokojnie może tam stać. Bo tutaj też mamy, a to są moje kolczyki. Wszystkiego po trochu.
Tam to, tak?
Tak. Jak się te bombki to można gdzie indziej, nie trzeba ich koniecznie tutaj, wiesz?
Tak.
No. To można należąco. Ale babcia, baterię wyciągniemy.
A to się rozkłada?
Nie. Ja to skleiłam, bo to jest taka bombka duża. Ale baterię można wyciągnąć, bo one się później zalewają takim, nie wiem czym to. Kwasem czy czym, pokaż. O.
To te bombki gdzie damy?
Na razie, a może tam do Elif wsadzimy? Do woreczka je wsadzimy i do Elif tam do tego, no.
Tak?
Do kartonu.
Senin arabanın için mi ne için?
Senin araba için.
Senin arabada yok mu ya?
Bilmiyorum. Będzie jak. Także witam się z wami jeszcze z tej strony. Oczywiście nie ogar, ale to jest 2 stycznia mamy. Wzięłyśmy się z babcią za porządki. Tak jak wam mówię, no ja to w połowie listopada ubrałam chyba choinkę Elif. Później końcem listopada ubraliśmy choinkę naszą. Ale jeszcze jej nie ubieram, nie ściągam, ponieważ muszę kupić plastikowe takie pojemniki, żeby te dekoracje ładnie pochować, bo kartony wszystkie powyrzucałam i nie mam. Jasin kaszelek. Powiem wam, że zabawa była przednia na Sylwestra, bo w ogóle wam nie opowiadałam co i jak. Jest filmik, który montuję, montuję, montuję i końca nie widać, bo materiału jest bardzo dużo. Ale przyszedł do nas jeszcze kuzyn ze swoją dziewczyną, cioci syn, i siedzieliśmy do wpół do piątej rano i żeśmy rozmawiali, także na drugi dzień no byłam trochę zmęczona, spaliśmy do 10, później się jeszcze zdrzemnęłam trochę po południu, ale naprawdę było bardzo, bardzo fajnie. Sprzątamy z babcią?
Tak, ja też.
Też sprzątasz?
Ja chcę też dzięki, mama. A co ja chcę też robić? Tak, babcia.
Co, kochanie?
Ja chcę też tutaj robić.
A nie, babcia sama to, bo to wodę mi wylejesz tu na kanapę.
No, nie ruszaj tam babci.
Nie przeszkadzaj babci, wiesz?
Babcia myje okna po swojemu, tak babcia?
Tak.
Ja chcę też.
Bo ja to sprayem, a babcia trochę inaczej myje.
Chcę też babcia.
Trzeba... <laughs>
Te szyby są takie, że ich nie można tam żadnym sprayem myć ani nic.
Nie?
Tylko tak, tylko czystą wodą.
Ja chcę też.
Zawsze gdzieś tam sprayem, bo to szybko.
Babcia, ja chcę też robić.
Zdrówko, Nisusio!
Babcia, ja chcę też robić.
O kurczę.
Babcia.
Czekaj, kochanie.
Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun prenses?
Ściągamy światełka z balkonu.
Aa, Elif'i görüyor musun sen?
Jeszcze.
Bakayım bebek biber mi var burada?
U nas akcja.
Ama Elif'i görmüyor musun sen?
Akcja sprzątania dzisiaj w domu.
Nie.
To ty też się bierz do roboty.
Nie.
Kızım video yapsana sen ya. Sayfasına koy bizim ne güzel.
Zrobić ci filmik? Tak? To musisz tutaj stanąć z tym wózkiem. Bo tu jest bałagan.
Dobra, to jeszcze jeden mam. To i tamto trzeba umyć. Tam można spuścić to.
Co ty robisz, Elifuś?
Ja
Spacerujesz?
Tak.
Z wózeczkiem? Usypiasz dziecko swoje? A co ona robi tutaj?
Schaffen op Kinken.
Śpi i mleczko je, tak?
Tak.
A ty odpoczywasz? Grzeczny jest te twoje dzieciątko?
Tak.
A ty jesteś taka mamusia jesteś, tak? <laughs> Olka polecała.
Ale wieje. No to do domu idź jak zimno. Eli, w samej sukience jesteś, Ela. Sprzątamy, trzeba było wszystko poodrywać.
Mama, ich mogę tutaj kaka robi i essen.
To nie robi tam kubki, tam je, to jest jedzonko.
Mama, to możemy patrz, co też robimy.
Przedszkola, no. No, dobrze, zrobimy.
Tamta.
Pitamy. Dobra, muszę pochować te światełka. Sąsiedzi z dołu też już zrobili porządek, więc stwierdziliśmy, że też ogarniemy.
Tylko eine. I tak.
Dobra, przyszłam, żeby sobie tutaj porozmawiać jeszcze, ale Misia mi tutaj przeszkadza. Przeszkadza mi ta pani. Także robimy takie, wiecie, porządki po świętach, że tak się wyrażę. Posprzątaliśmy wszystkie światełka, ściągnęliśmy z balkonu światełka, girlandy z mieszkania, także jakoś mi przykro, tak jakoś tak dla mnie to tak przez te vlogmasy tak mi czas szybko zleciał, że nie zdążyłam się tym zaś nacieszyć, naprawdę. Choinka jeszcze w salonie zostaje, bo chciałam kupić takie plastikowe właśnie pojemniki. No i zrobię to w tym tygodniu i dopiero później ją rozbierzemy, no i już będzie tak totalnie, totalnie koniec tych świąt, tego wszystkiego. Ach, było cudownie. Fajne były te dni z vlogmasami, były codziennie, ale zawsze coś się tam fajnego działo. Taka pamiątka też również dla nas. Ach, no, pamiątka babcia też jest na tych filmikach, więc cieszę się bardzo, że to będzie tak, zostanie właśnie z nami na pamiątkę na zawsze. Zaraz się Judy się rozklei. <laughs> Także, dobra, ja lecę dalej do roboty. Jeszcze nie złożyłam dla Was tego sylwestrowego vloga, tam się naprawdę działo, fajnie było, bo ciocia też wyszła, kuzyn, kuzynka. Było nas tam nawet sporo, także było też śmiesznie, co Wam tam też przetłumaczę niektóre momenty, żeśmy się uśmiali. Była szwagierka cioci, był cioci brat, ale on nie wychodził z domu, był w domu z wujkiem. Nisu! Otwierasz szafę, później wyciągasz wszystko. <laughs> Także na pewno wam tam wszystko poskładam tak, żeby to było, wiecie, fajnie złożone. Tego jest dużo, dlatego to mi też zajmuje przy tym komputerze więcej czasu, bo ogarniam ten program i to wszystko.
Materiału mam naprawdę sporo, ale wiadomo, muszę poucinać, poprzyspieszać, więc na pewno będzie go mniej, ale ogólnie jest ponad godzina, więc to się tam, wiecie, poucina, poprzyspiesza momenty, jak tam się gotuje, jak tam się tańcuje i tak dalej. Także na pewno będzie ciekawy, ciekawy film. Jak ja to wrzucę, to już na pewno go widzieliście. To mam nadzieję, że Wam się podobał. A my z babcią gdzie? O godzinie 19 wyrwały się na randkę. <laughs> Nie wzięłam kamery, ale mam telefon, więc nagrywam telefonem. Jedziemy z babcią sobie tutaj do Kauflanda albo do Action. No, do Action zobaczymy, bo musimy kupić co? Pojemniki plastikowe na te moje bombki, żeby pochować wszystko. I jak dobrze odetchnąć od dzieci, to <laughs> Aka niech się męczy. <laughs> Oj, także za chwilę będziemy w Kauflandzie. Mam tam poskładanego trochę vloga dla Was. Trochę wczoraj żeśmy sprzątały, to też dorzucimy do vloga. Już to przed chwilą pewnie widzieliście. I sobie jedziemy po miasteczku. Tak jakoś mało ludzi, nie?
Mhm.
Jakoś tak inaczej niż przed świętami. Ponoć zaś koronka u nas grasuje, <laughs> że dużo zachorowań. Coś Hakan mówił, że tu w miasteczku jest dużo chorych, no nie wiem.
Znowu w maseczkach będziemy chodzić.
Tak, znowu maski. Ty do lekarza to tu każą zakładać. Lekarz, jakiś tam dentysta.
My do lekarza tu Action, a tu
No, tu najpierw pojedziemy do Kauflanda.
ten. U nas cały czas do lekarza, a to wchodzimy w maseczkach.
A najlepsze jest ta babcia, że u nas jest tak, że dzieci, które wracają autobusem szkolnym, w szkole w ławkach siedzą bez masek, w szkole są bez masek, a do autobusu szkolnego muszą zakładać maski. Sobie babcia, ale jakie to jest dziwne.
Maski.
No przecież siedzą w szkole w jednej ławce, nie?
No.
Czy tam nawet na przerwach się razem bawią, a oni każą im zakładać maski w autobusie.
No, no. Maski w autobusie. No.
To jest dziwne, nie? Cześć, cześć, witam się serdecznie w kolejnym dniu. Nic, bo nagrywam. I to, co widzicie za mną, to za chwilę tego już nie będzie. Rozpacz jest wielka, ale już starczy, bo ja choinkę ubierałam końcem listopada, więc wydaje mi się, że już ją muszę po prostu sprzątnąć. Kupiłam wczoraj z babcią pojemniki w Kauflandzie, takie plastikowe, więc będziemy się brać do roboty i sprzątać moją piękną choinkę. Ładnie poukładamy wszystko w pojemnikach. W piątek wszystko wyniosę z Hakanem na strych, bo w piątek w ogóle w Niemczech jest wolne, bynajmniej u nas, Niemczy, w całych Niemczech, ale bynajmniej u nas jest wolne w piątek. Jest dzień niepracujący, wszystko jest takie, wiecie, pozamykane i tak dalej. Więc idziemy z Hakanem na górę na strych, musimy tam ogarnąć, mamy dużo takich kartonów niepotrzebnych do wyrzucenia, więc Ogarniemy to wszystko i ładnie tam poukładamy. Bo to jest sporo rzeczy do wyrzucenia, więc po prostu trzeba to wszystko wyrzucić. Także no. Idę! A ty co się szykujesz? Eli zobaczyła, że nagrywam i chce założyć sukienkę, bo w piżamie nie chce się nagrywać.
Już.
Podawaj babci.
Nie to się mama.
Siekiery, czekaj, mama ci da woreczek, pociągaj do woreczka powkładasz, okej?
Tak.
Wszystkie siekiery do woreczka. Trzymaj woreczek. Trzymaj i szukaj.
Tutaj.
No ale trzymaj woreczek. Dobra.
Alice, es
Te z brokatem bombki owijamy z babcią w papier, tak?
Tak, tak.
Babcia mówi, że to później przechodzi na inne bombki i to tak się później wszystko miesza, nie?
Mhm.
To będziemy...
Ale to się, wiesz, kruszy, jak tak ten.
No, dokładnie. Tak sobie zawijamy, żeby nie brudzić innych bombek, o. Pojemniki powinny starczyć, nie babcia?
Co?
Ja tutaj jeszcze wrzuciłam ten na spódkę ten materiał pod szopkę, nie szopkę, pod miasteczko.
No, no. No.
Mama, nie umiem.
Ładnie pociągnie Lifuś. O, widzisz? Tu masz jeszcze lizaka i tu masz lizaka, znaczy się cukierka.
Ja robię.
Zrób sobie, no. I będziemy układać bombki.
I ciebie to bombki.
Te też.
Tak, tak. Te trzeba też owinąć. Serducha. A to by trzeba było podwójną chyba tą wziąć.
Hier.
Czy nie? A nie. Tak się zmieści.
A co jest jeszcze? Sekiera?
Nie ma już chyba. 6 sztuk było. Policz, ile tam jest. Ile jest w woreczku. Ile jest? Policz. Wie viel sztuk?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu jest.
Sechs. Dobrze, tam jest tylko 6 tych cukiereczków. A tamte do innego woreczka schowasz, dobrze?
Jasin, w kadry wchodzisz, tu była choinka i już jej nie ma. <laughs> Jak łyso, nie babcia?
No.
Bez choinki dałam tam kwiatka. Postawiłam, tak?
Ojej.
Nisa tu rozwala, my właśnie sprzątamy, no a taki jest jeszcze, wiecie, bałagan. Odkurzamy, sprzątamy.
Jasinek, wstaw to do zlewu.
A Eli w kwiatki spryskuje. Co ci śmierdzi?
To śmierdzi, ja wiem.
Może od odkurzacza?
Bo chyba się spierdział.
<laughs>
Co?
A gdzie jest woda? Ja ci będę kaktus.
Co woda? Jaka woda?